Jak ci pomóc, mała? Myślałam, że już śpisz. Nie, a coś się stało, mamo? Znalazłaś coś? Wiesz, że jak szybko nie pomożesz siostrze, to ona może tego nie przeżyć. Jest ciężko chora. Mamo, od tygodnia nie chodzę do szkoły i cały czas szukam. Daj mi chociaż chwilę odpocząć. Przecież w sekundę nic nie zjawi. Wiem, przepraszam. Po prostu chcę, żeby wszystko dobrze się skończyło. A tak w ogóle siostra pytała, czy może z tobą spać. Jasne, że może, zawołaj ją. Jasne, już po nią idę. To dzięki. Fiona! <laughs> Mama powiedziała, że się zgodziłaś. Jasne, mała, wskakuj. Opowiesz mi... <coughs> Klara, wszystko okej? Dobrze się czujesz? Tak! Opowiesz mi bajkę? Jasne, połóż się. Chyba już usnęłaś. Idę szukać dalej. A co to takiego? Muszę powiedzieć mamie.
Mamo, musimy pilnie pogadać. No to wejdź. Znalazłam coś w końcu i akurat jest to związane z bieganiem, bo jak wiesz, ćwiczyłam długo bieganie i no po prostu jestem w tym dość dobra. I można wygrać 200 tysięcy. To nie jest jakiś żart albo jakieś kłamstwo? Sprawdziłaś to? Tak, zdrowie jest w porządku, wszystko na pewno jest okej. Więc myślę, że po prostu się zapiszę. <laughs> Nawet nie wiesz, jak się cieszę, córeczko. Ja też, mamo. No to idę, bo zawody już niedługo. Bo wszystko poszło dobrze. Fiona, w końcu przyszłaś! <laughs> Tak, mała. Muszę ci coś powiedzieć. <laughs> Powiedz, powiedz, powiedz! Możliwe, że już niedługo będziesz zdrowa. <laughs> Jupi!
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but it's alright. Hush.
Podczas wyścigu nie może mi się zdarzyć taka wywrotka, bo przegraną mam w kieszeni. Jeszcze raz. Tym razem było okej. Widzę, że solidnie ćwiczysz. <laughs> A co cię to interesuje? Hm? Nie znam cię. Nie musisz być od razu taka oschła. Daniel jestem. Fiona. Widzę, że obejdzie się bez zwrotów grzecznościowych, tak? Wiesz, do swojego przeciwnika nie można być tak źle nastawionym. O czym ty mówisz? O tym, że ja też biorę udział w wyścigu.
A to nie jest wyścig tylko dla dziewczyn? <laughs> Tylko dla dziewczyn. Moja droga, ten wyścig jest dla całego miasta. Tak naprawdę bierze w nim udział niewiele osób, ale przeznaczony jest dla wszystkich. Także życzę ci powodzenia. Czy ty widziałaś, jak on wygląda? Przecież ty nie masz z nim żadnych szans. Ale z drugiej strony jestem lżejsza, więc będę szybsza. Ale też nie wiem, ile on trenował. Wszystko jest teraz do bani. Starczy na dzisiaj treningów. Nie obchodzi mnie jakiś koleś. Muszę wygrać za wszelką cenę. Właściwie to za cenę życia.
I live inside my own world of
Przyniosłam ci śniadanie, córeczko. Ech, dziękuję ci, jesteś kochana mamo. Proszę bardzo. Nie możesz przecież trenować o pustym żołądku. <laughs> Smacznego. Dziękuję. Cóż za zrządzenie losu, że znowu się spotykamy. <laughs> Na dodatek jesteśmy tak samo ubrani. Czego ty ode mnie chcesz? To nie jest fair przeszkadzać przeciwnikowi w ćwiczeniach. Ale ja nie chcę ci przeszkadzać. Po prostu chcę ci pomóc, bo w sumie to nie zależy mi na tym wyścigu. Masz do wygrania tyle kasy i ci nie zależy? To po co bierzesz udział? A ty czemu bierzesz udział? Dla siostry. Potrzebuję tych pieniędzy. Jest ciężko chora. Rozumiem, czyli nie robisz tego dla siebie.
Córeczko, wstawaj, dzisiaj jest wyścig. Co? Rzeczywiście, mamo, już lecę. Gdzie ona jest? Bałem się, że nie przyjdziesz. Ach tak. Mama mnie obudziła. Dlatego zdążyłam. To bardzo dobrze. Zaraz będziemy startować. Proszę ustawić się w jednej prostej linii. Chodź, trzeba się ustawić. Okej, więc widzę, że wszyscy się ustawiliście. Pamiętajcie o zasadach, zero oszukiwania. Jak dowiem się, że ktoś oszukiwał w trakcie wyścigu, nie dostanie nagrody. Czy to jest jasne? Tak. Wspaniale. A więc wypowiem słowa gotowi do startu, start i ten, kto pierwszy przekroczy te drewienka, dostanie główną wygraną. Gotowi do startu. Start! Szybko wstawaj, biegnij. Dziękuję. A więc zwycięzcą zostajesz ty. Jak masz na imię? <laughs> Fiona. Okej, więc podpiszę czek i pieniądze będą twoje. Proszę o to czek i puchar. Gratuluję wygranej. To wszystko dzięki tobie. Nie, weź, nawet tak nie mów. Ale to prawda.
Wróciłam. Córeczko, ty wygrałaś. Piona! No i wszystko dobrze się skończyło. Ale pewnie zapytacie się, co u mojej siostry i co u mnie. Moja siostra jest całkiem zdrowa, a ja zyskałam cudownego chłopaka, dzięki któremu moja siostra mogła być zdrowa. Tak naprawdę głównie to jego zasługa. Cześć, skarbie. Hej!
Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.